Jeszcze kilka minut.
Kiedy to się skończy?
Mówisz o wojnie? Usłyszysz.
Apteka, słucham. Pomyłka. Do pociągu dołączyli wagon z dziećmi. Jedzie tu na wiadukt.
Z jakimi dziećmi?
Nie wiem. Dołączyli wagon, którym jadą jakieś dzieci.
Ale po co?
Może po to, żebyśmy nie wysadzili tego pociągu. Musimy odwołać akcję.
Dziewczyny są na wiadukcie. Chcesz się teraz zawrócić?
Trzeba przerwać akcję. Jeżeli ta informacja okaże się prawdziwa, nie będę ryzykowała. Będziemy mieli sporo na sumieniu, nie tylko ty i ja.